Cześć. Wymyśliłam na dziś temat co najmniej zaskakujący. Czy może raczej to on mnie zaskoczył głębią, którą w nim poczułam. Głębią pozornie nieprzystającą do jego oprawy, o której to oprawie i w ogóle estetykach będzie dziś dużo. Tym tematem są freak fighty. Dziwicie się pewnie, no bo nie przyszliście do lewicowego podcastu słuchać o jakichś niskich rozrywkach dla gawiedzi, tylko o alienacji klasy robotniczej i bordierowskiej przemocy symbolicznej. Tymczasem, a propos kapitałów różnych, to zapraszam na Patronite tego podcastu, link pod filmem i do zasubowania drugiego podcastu, w którym biorę udział, jak przystało na chłopa w kryzysie wieku średniego, czyli Cancel Plus. Tak teraz wpadło mi do głowy z tym Patronite'em, że mogłabym pieniądze z Patronite'a wydać na logopedę. A teraz ruszam do bardzo dziwnego odcinka, w którym będę oglądała z każdej możliwej strony wyjątkowo losowy wycinek rzeczywistości. No bo właśnie próbowałam podrzucać chłopakom, kancelakom ten temat, ale oni chyba mm, nie do końca wiedzieli, o kim mówię, bo mówiłam w kontekście tych freak fightów o tragicznej postaci Piotra Korczarowskiego, który bić się będzie z Dżagą. Tragicznej w znaczeniu mnogim. Wiem, że część z was e, z tej zbitki nazwisk i nazw własnych kojarzy co najwyżej freak fighty, ale spokojnie porozkładam to na czynniki pierwsze, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Przy czym, żeby było jasne, ja też nie jestem ekspertką od freak fightów, nie jestem nawet ich widzką, poza kilkoma wyjątkami takimi jak ten, i nie mówię tego z wyższością, a z taką y, uczciwością. Piotr Korczarowski jest partnerem Marianny Schreiber, założycielem takiego skrajnie prawicowego kanału Emisja T V i byłym już współpracownikiem Grzegorza Brauna. Jego tytuły przedstawiam w takiej kolejności, a nie innej, bo faktem jest, że to związek z Marianną uczynił go rozpoznawalnym poza swoją bańką. Skąd wy możecie go kojarzyć? A przynajmniej niektórzy z was? Z histerycznych tweetów, ich pisania i usuwania, który to proces stał się memem i niekiedy dało się zobaczyć screeny, na których Piotr pisze, że nie będzie już usuwał tweetów w wątku, który rozpoczyna jego już usunięty tweet. Piotr jest skrajnym, oldschoolowym antysemitą, takim na poziomie mędrców Syjonu. Wierzy w ideologię gender, no tak jak wspominałam, był w Koronie Polskiej. I teraz tak uczciwie mówiąc, to mm, nie ma nigdzie napisane, żeby dalej w niej był jako organizacji, ale na pewno został wywalony z samego sztabu Brauna za związek z Marianną.
No i też część tego środowiska, czy w sumie większość się od niego odwróciła. Nie jestem pewna jednak, jak to organizacyjnie wygląda, ale no wspominam o tej koronie, bo po pierwsze ta sprawa wywalenia ze sztabu może wam pomóc zlokalizować w głowie wspomnienie o tej postaci, a po drugie no to łatwo w ten sposób wyobrazić sobie, jakie ma poglądy. Mówię, tak jak słyszycie, bardzo łagodnie o środowisku politycznym, które uważam za bardzo niebezpieczne, podczas gdy potrafię w tym podcaście bardzo wulgarnie odnosić się do osób bliskich mi w światopoglądzie, powiedzmy, choć nie w działaniach, jak chociażby rządowa lewica. Jeżeli wprawia was w to, to w dyskomfort, to jest mi przykro, ale dla mnie taki Korczarowski sam w sobie jest niegroźny, niesprawczy, jest maciakiem w świecie Braunów. Aktualnie zresztą jest ekstremalnie jechany przez własne środowisko i ma wizerunkowo szansę zrobić więcej dla lewicy niż ja prowadząc ten podcast. Swoją drogą, jeszcze raz przypomnę o CancelPlus, też dlatego, bo jego istnienie pozwala mi zostawić tematy, nazwijmy je roboczo, poważniejsze na inny termin. A dokładnie to na jutro. No i dobra, no i ten Piotr będzie się bił z Dżagą. Dżaga jest znany jako przyjaciel Dody, drag queen. Czujecie to już, tak? Że po, po sieci latają zapowiedzi tej walki, na jednej z grafik panowie po prostu są ze sobą zestawieni, przy czym Dżaga jest w swojej scenicznej charakteryzacji. Więc rozumiecie, to ma być starcie, starcie dwóch światów. Jeżeli wierzyć słowom Piotra, to wszyscy na planie sesji zdjęciowej, tej wizerunkowej, do walki, do walk wszystkich tych, wszyscy łącznie z Dżagą mieli umówić się, że Dżaga do zdjęć nie będzie ucharakteryzowany, czyli no nie wiem, zakładam, że przyszedł na sesję sauté. Ale mało tego, że jakby jest mimo tych zapewnień Piotra zdjęcie takie oficjalne, na którym Dżaga jest ucharakteryzowany, a obok Piotr sobie stoi, to po sieci lata jeszcze taka grafika, nie mogę jej znaleźć w oficjalnych kanałach Prime'u, ale grafika, na której Piotr klęczy przed Dżagą. No i to też miało być jakby zmontowane bez zgody uczestników. Piotr dopytywany o to w kanale sportowym, tak, kanale sportowym, a nie Zero, mówił, że się nie zgodził na y, takie zdjęcia, ale generalnie był ku zaskoczeniu prowadzących tę rozmowę bardzo spokojny. I teraz właśnie skupię się na tejże rozmowie, bo to słuchanie jej dało mi myśli przeróżne. Puszczę wam teraz potem w wprowadzeniu dwa fragmenty.
I chodzi o to, że gdybym ja w tej chwili był dobrze opłacanym dziennikarzem, Marianna nie walczyłaby w tych walkach. Na sto procent. Bo to nie jest jej ambicja i żadna dziewczyna tak naprawdę. Jeśli jest jakakolwiek dziewczyna w Polsce, która powie wam, że lubi wejść na ring i dostać po ryju, choćby medale dostawała, to ja, to, ja tego nie kupuję. To znaczy, że jakaś cząstka kobiety w niej umarła, dlatego że...
Ale to, to nie, Piotrek, to, że ty tego nie kupujesz, to znaczy, że tak nie jest, bo ja znam dużo dziewczyn, które mówią, że lubią.
No bo nie, bo y, oczywiście, że po pierwsze dziewczyny lubią sport, lubią rywalizację, lubią wygrywać, ale jednocześnie właśnie ten, no wiesz, ale każda kobieta, która czuje się kobieco, dba o siebie i wiesz, stara się ładnie wyglądać, po, ponosi ryzyko, ponosi ryzyko, że pęknie jej oczodół, że będzie miała złamany nos, że wie, że...
I lubią się, lubią się bić. Ale mówisz to z perspektywy kobiety? Nie. To ty tak samo ponosisz taki sam.
Tak, ale wiesz, ale faceci inaczej do tego podchodzą, a, a zobacz, na przykład Marianna, przecież wszyscy dobrze wiedzą, że ona dużo zainwestowała w to, żeby pięknie wyglądać, nie?
Mm.
A więc y, ona dużo ryzykuje. Oddałem piętnaście lat, najlepszych lat mojego życia, mojej młodości, kiedy powinienem robić karierę, zakładać rodzinę, trzepać kasę, oddałem na coś, co bardzo głęboko wierzyłem i robiłem to dobrze.
Mhm.
Robiłem to przed wszystkimi innymi.
A może to jest tylko twoje zdanie na przykład, bo odbiorcy tego nie kupowali, wiesz, i to jest...
Ale to... Ale okej, niech byłaby to daremna, syzyfowa praca, która nikogo nie interesowała.
Okej.
Ale sam przed sobą jestem w stanie, wiesz, spojrzeć sobie w lustro, w oczy i powiedzieć, okej, zrobiłeś tyle, ile mogłeś, wykorzystałem swój talent, bo byłbym naprawdę dobrym dziennikarzem. Ja mam, ja mam dobry kontakt z kamerą, mam luz, mam dykcję, wyglądam, mógłbym naprawdę, ja na studiach miałem na, bardzo dobre oceny i mogłem pójść, moi koledzy na przykład szli od razu po studiach na praktyki do Polsatu, do T V N-u. Ja nawet tego przez chwilę nie rozważałem, więc moja droga inaczej mogłaby się zupełnie potoczyć, a mimo to wybrałem wartości, w które wierzyłem, oddałem na to piętnaście lat i stwierdziłem, okej, zrobiłem ile się dało w ten sposób i w tym momencie widzę, że to jest równia pochyła, że tu nie wejdzie żaden sponsor strategiczny, że ludzie nagle się nie ockną i nie powiedzą, że o kurczę, tyle lat poświęcił, no to trzeba go tam teraz wspierać.
Okej.
Zasięgów na YouTube nie będzie, bo przecież to nie są treści, które są na YouTube ani monetyzowane, ani wspierane, żeby te zasięgi były coraz większe. I to wszystko sprawiło, że ja po prostu zacząłem się zastanawiać. Albo będę dalej się użalać, bo ja nieraz pisałem o tym w internecie, nikogo to nie obchodziło, że jest ciężko, słuchajcie, jest trudno, jest tam... Albo po prostu zacznę robić coś innego.
Słyszycie to, prawda? Cholera, gdybym tylko pamiętała, jak nazywa się ten system, w którym dwie osoby muszą chodzić do pracy, co więcej, do pracy, która je dehumanizuje i nie pozwala wykorzystywać swojego potencjału. To jest niesamowite, że można być tak kurwa blisko nazwania problemu i chybić. I fakt, że taki Korczarowski jest kopany przez system, który wspiera, to dla mnie taka esencja współczesności. Tak strasznie mi się spodobały te fragmenty, serio. Przy całym moim sprzeciwie wobec wiecznego narzekania na archaiczność podziału na lewicę i prawicę, fascynuje mnie to, jak płynne są wartości przypisywane przez konserwatystów do konserwatyzmu. Ile w tym jest wyparcia, iluzji.
Kobieta po operacjach plastycznych, bijąca się w ringu, po rozwodzie, jest konserwatywką. Jej partner w tym czasie zostanie najprawdopodobniej pobity, ponieważ mówimy o sporej dysproporcji siły i organizatorzy też to dobrze wiedzą, przez drag queen. Dzięki czemu zarobi i będzie miał spokój na jakiś czas. I jest prawicowcem. I jeszcze w trakcie tego programu do studia wdzwonił się kurwa Przemysław Czarnecki, polityk PiSu, syn Ryszarda Czarneckiego, były partner Marianny Schreiber, która nazwisko ma po polityku PiSu, którego była drugą żoną, a który ma trzecią żonę.
Zgadzam.
Ja pamiętam, ja inaczej, ja pamiętam jak, ja pamiętam tematy z Pragi, jak Marianna była ciśnięta <laughs> i twoja jedyna reakcja, głowa do dołu, czy podobno, tak, jak Marianka dostała po głowie na, znaczy została szarpana na tym, na marszu Platformy, też stałeś, że tak powiem, z założonymi rękami. No, człowieku, kim ty w ogóle jesteś, tak? To, że akurat, to, że akurat startujesz z, z, z gościem, który się przebiera za babę, akurat to wydaje mi się jest najlepsze podsumowanie tego, kim jesteś, no.
Mm.
No.
Ten marsz Platformy też piękna rzecz wtedy. To trzeba, wiecie co, naprawdę właśnie mm, fajnie, że do tego wracamy, bo to był kolejny moment, kiedy byłem dumny z Marianny, dlatego że ona weszła na <laughs> finiszu kampanii wyborczej z taką y, tekturą, gdzie było napisane, cóż szkodzi obiecać, z cytatem y, jednego z polityków Platformy.
Ale kogo to interesuje, chłopie, co Marianna wychodziła?
I <laughs>
Człowieku, ty nie możesz, ty nie potrafisz
Ale tu mamy zarzut, że po
Tro...
powiedzieć żadnej od rzeczy, która by zainteresowała kogokolwiek swoją osobą bez poruszenia
prostu Piotrek nie stanąłeś w jej obronie.
bo ja byłem wtedy, ja, ja kręciłem to.
tematu Marianny, no człowieku, no.
Ale tutaj, tutaj jest, su- su- trochę się zgadzam z panem Przemysławem, że jest słuszny zarzut, że teraz y, jest wykorzystywanie trochę osoby Marianny.
No kręciły, no.
W, jaki se, w jakim sensie?
No tutaj pan Przemysław kontrował.
Nie słyszałem, przepraszam.
Polecam całą tę rozmowę, jeśli zainteresowało was to uniwersum, bo Piotr tam ciekawie mówi o tym, dlaczego nie poszedł drogą rodziców aktorów. I wyjaśnia to e, tym, że aktor musi podejmować decyzje wymagające pewnej moralnej giętkości, upokarzać się, by pozostawać w ogóle w tym zawodzie. W przypadku freaków tymczasem to upokorzenie miałoby co prawda nie kończyć się potencjalną glorią i sławą, ale być zwięźlejsze, szybkie, zakończone dużym zastrzykiem pieniędzy. Pieniędzy, dzięki którym można być sobą. Upokarzająca praca dająca pieniądze. Pieniądze dające wolność. Wolność od ciągłej gonitwy za zaspokajaniem swoich podstawowych potrzeb. Za próbami przetrwania. I to jest alternatywą dla pracy nieupokarzającej, ale niedochodowej. Pracy, w której się realizujesz, ale która nie pozwala ci przeżyć. Jak na przykład zajmowanie się domem. Upokarzająca praca dająca wolność, jak na przykład praca seksualna. W pewnych narracjach. Nie mówię, że musi być upokarzająca. Nie mówię, że osoby wykonujące pracę seksualną muszą czuć yy, się upokarzane.
Ten po prostu bilet wyjścia z więzienia. Wiecie, yy, czy karta, Jezu, nieważne. Wiecie, ja dosłownie czuję się, słuchając Korczarowskiego, jak w tym memie, w którym druga osoba za tobą powtarza dokładnie to, co ty mówisz, po czym na ostatnim kafelku dochodzi do złej konkluzji. Albo jakbym słuchała ucieleśnienia tego y, Polaka trzy K netto broniącego bogaczy. No coś niesamowitego, ale to nie jest koniec. W niedzielę odbyła się jeszcze konferencja przed tym Prime'em. No i na tej konferencji doszło dokładnie do tego, czego można się było spodziewać. Czyli oponent Piotrka, Dżaga, wgniótł go w ziemię. Cisnął jemu, cisnął siedzącej obok Mariannie. Marianna była z kolei bardziej skupiona na y, naciśnięciu swojej oponentce, czyli dziewczynie Daniela Magicala, czy raczej samemu Danielowi, którego uważa być może słusznie za oprawcę swojej dziewczyny. Całkiem, całkiem podobał mi się ten ruch z jej strony, to przeniesienie takiej, takiej ciężkości, mimo że nie siedzę w tym, w tym uniwersum. A jeszcze do tego wszystkiego w tle darł się Murański. Yy, Murański ten, co go Tusk cytował. Dla mnie bomba. Uwielbiam takie klimaty. Mówiłam wam już o tym, jak kochałam format Studio Polska. I jeszcze do tego typu rozrywki i e, ocen takiej rozrywki wrócę. No ale ta walka Piotrka z Dżagą razem z całą otoczką zderzenia cywilizacji, jak i tłumaczenia Piotrka oraz strój hrabi, który założył na konferencję, to jest jakiś postmodernistyczny, analityczny raj. Po prostu uśmierćcie drugi raz Wolniewicza i wskrzeście Baumana, żeby mógł na to popatrzeć. Drag queen o posturze greckiej rzeźby po roku na siłowni, ze szczęką z incelskich marzeń będzie bić chłopa o delikatnej urodzie, który to chłop w stroju hrabi Montecipsko, jakimś takim barwnym surducie i mieniącym się kołnierzu, wyzywał tego drag queena ze względu na jego zniewieściałość, niewpisywanie się w męski kanon i jeszcze chyba uświadomiwszy sobie, w jakiej sytuacji, sięgnął po histeryczny, niemalże frenologiczny argument.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja pogadajmy najpierw o tym, od czego zaczęliście. Okej, nie wyglądam jak typowy zakapior na te czasy, ale wiecie dlaczego? Bo mój rodowód, moja linia rodowa nie została przerwana przez, przed wojną, przez wojnę. Ludzie, mężczyźni, jak się patrzy na zdjęcia ułanów, jak się patrzy na zdjęcia Wojska Polskiego, to jest cała masa zdjęć ludzi takich jak ja sprzed wojny, bo tak wyglądała polska inteligencja.
Zobaczcie, zobaczcie, jaki to jest pokaz desperackiego szukania tożsamości, tego słynnego genderu, płci. Płci kulturowej, która z daleka wygląda monumentalnie, ale im bliżej podchodzisz, tym więcej odznaczających się pikseli o wręcz wulgarnie ostrych krawędziach widzisz. Nie wiem, jak nazywa się ta estetyka, ale jak graliście w moje kochane, wspomniane tu Songs of Conquest lub świeżo wydane Town to City, to o to mi chodzi. City buildery, a tożsamość płciowa. Brzmi jak tytuł doktoratu. W każdym razie, cała ta szopka doskonale definiuje gender. Gender, którego Nie można uczciwie i prawdziwie nie uznawać, żyjąc jako człowiek. Simone de Beauvoir mówiła, że nie rodzimy się kobietami, tylko się nimi stajemy, ale to dotyczy też męskości. A kształt performance'u, który pozwoli nam być jedną z tych dwóch czy więcej płci, zależnie od kultury, płci, yy, zależy od miejsca i czasu. Czy to będzie ten śmieszny strój Piotrka? Zakładając, że konsultował go z kimś, kto zna się na historii mody, to tak, to męski strój. Noszony przez wąskie grono mężczyzn w konkretnym przedziale czasowym. Tymczasem grający i żyjący z tej płciowej performatywności Dżaga przyrównywany był po konferencji do Wiedźmina. Bo długie platynowe włosy nie kojarzą się w pierwszej kolejności z męstwem, a jednak są najbardziej charakterystyczną cechą jednej z najbardziej męskich postaci w polskiej popkulturze i znanej też na świecie. I tak samo performatywny jest konserwatyzm. Próby dyscyplinowania cudzej obyczajowości zawsze są bronią obosieczną, co widać doskonale właśnie po tej konferencji, po Dżadze, który nawet nie zdradza swojej orientacji seksualnej, którego historii uczuciowej nie znamy, i supermedialnej parze, jaką jest Piotr i Marianna. W tym samym czasie na Twitterze użytkowniczka, której nie będę wymieniać z imienia i nazwiska, ale dziewczyna o bardzo konserwatywnych poglądach jest wyzywana i odrzucana przez pigularskie środowisko, bo ma tatuaż i zdjęcie z odkrytym brzuchem, co dyskwalifikuje ją jako konserwatywkę. Prominentny polityk PiS, chodzący w brytyjskich marszach antyimigranckich, udający, że wcale nie chodzi w nich o niechęć do Polaków, jest widziany w gronie gwiazd, które kojarzone są raczej z postawami dalekimi od jego postaw, zwłaszcza że niektóre z nich są nieheteroseksualne. Wdowa po Charlim Kirku wyrasta na ikonę ruchu MAGA i skrajnej prawicy, mimo że uosabia dosłownie wszystko, za co w innych okolicznościach byłaby przez swoje środowisko wyzywana. Gdyby nie feminizm, nie byłaby wykształconą bizneswoman. Nie mogłaby wyjść za młodszego od siebie o pięć lat mężczyznę, będąc po trzydziestce. Po trzydziestce też zaczęła rodzić dzieci. Z tak zwanych ciąż geriatrycznych śmieją się prawicowcy, którzy za ikonę mają będącą przed czterdziestką Karinę Bosak, spodziewającą się kolejnego dziecka. Nie mówiąc już o tym, jak na łby pozamieniali się silni razem z pisowcami, kiedy przychodzi do oceniania Marty Nawrockiej. Tymczasem i osoby w moim otoczeniu, i dosłownie parlamentarna lewica prowadzi się niemalże wzorowo. Żadnych dram, żadnych głośnych rozwodów, ba! To ja, stara socjalistka, niosę, oczywiście nie sama, postulaty, które mają ułatwić życie matkom. Myślę o nich, boli mnie dzieciofobia, boli mnie matkofobia.
To ja muszę mówić, że praca w domu jest pracą. Tylko z jakiegoś powodu moje mówienie, że praca w domu jest pracą, nie ma takiej mocy jak wtedy, kiedy o roli żony mówi Erika Kirk. Albo kobiety bawiące się w dom, performujące bycie żonami z lat pięćdziesiątych, zarabiające na tym więcej niż ich mężowie, bo tym jest ruch Tradwives. Czy może zjawisko ruch, to za dużo powiedziane. I to wszystko splata się doskonale z estetykami nowego faszyzmu. Powiem to od razu. Używam słowa faszyzm. Kropka. Nie tylko uważam, że działania części skrajnej prawicy wpisują się w definicję faszyzmu Umberto Eco, bo tą wybieram, ale też język ewoluuje. Jeżeli nie mówisz do kobiet białogłowe i nie nazywasz maila skrzynką elektroniczną, to nie wygłupiaj się i uznaj słowo faszyzm w jego obecnych konotacjach. O nowych estetykach faszyzmu powstał duży, znany wideoesej, do którego odsyłam w linkach. I ważnym elementem tej estetyki jest religia, ale religia wykorzystywana ekstremalnie partykularnie, ponieważ historia kolonializmu i rasizmu doskonale pokazuje, jak Zachód potrafi żonglować sekularyzmem z jednoczesnym wywyższeniem swojej interpretacji chrześcijaństwa. I tutaj polecam Steroryzowani w pułapce islamofobii. Słuchajmy Manzur Khan, jak kiedy się skończę, to wam o niej więcej opowiem. Jezus Chrystus byłby raczej u boku wyzywanych nawet w trakcie tej konferencji przez Piotrka OnlyFansiar. Raczej po stronie deper- deportowanych ze Stanów migrantów, których deportacje przedstawiane są w estetyce studia, studia Ghibli. Nie przez artystów, a sztuczną inteligencję. Zresztą są esencją czasów, w których żyjemy, esencją niebezpieczeństw, tragedii, które jeśli myślisz, że nigdy nie dotkną i ciebie, że nigdy nie spadniesz na samo dno drabiny społecznej, to jesteś w błędzie. Już pomijając to, ilu akurat e, migrantów w Stanach, w ogóle obraz migranta w Stanach to jest często e, obraz katolika, ale nie białego. Mam takie podejrzenia, że Jezus mógłby nie chodzić po Utah i nie namawiać do tego, aby utrzymać drugą poprawkę. Ale mogę się mylić. Korczarowski przebrany za szlachcica jest z kolei doskonałym obrazem walki tożsamości narodowej z tożsamością klasową. Facet świadomy tego, że przegrał, jak większość z nas, na wolnym rynku, sięgnął po rozwiązanie ostateczne, postanowił, że weźmie tę drugą pigułkę, upokorzy się, ale dostanie pieniądze. To jest stały wybór w kapitalizmie. Kiedyś zdobędę się na odwagę, aby opowiedzieć wam o tym, co działo się w redakcji Pikio, co się stało ze zmuszanymi do upokarzającej pracy redaktorami, a co z tymi, którzy z ich pracy czerpali zyski. No i Piotr wybiera upokorzenie. Odtłumacza je, jak każdy, kto znajduje się w takiej sytuacji. Powołuje się na świętą wolną wolę, byle tylko nie wyjść z Matrixa i nie uznać, że przegrał z systemem, tak jak każdy z nas. I że, że to z nim, z tym systemem coś jest nie tak. I jak nie chcesz być anarchistą, to przynajmniej uznaj, że na taką galę powinni wpaść uzbrojeni urzędnicy Państwowej Inspekcji Pracy i KRIT-u. Upewnić się, że Uczestnicy zarobią, ale też dojechać organizatorów. No ale w sytuacji, w której tego nie robisz, w której nie nazywasz siebie pracownikiem, osobą, która musi brać udział w tym cyrku, żeby godnie żyć, nie mówisz o tym w takich kategoriach, w jakich na przykład zresztą mówiła Maja Staśko, notorycznie oskarżana o legitymizowanie tych przedsięwzięć. Jakby, jeżeli nie używasz takich kategorii jak ona, to bierzesz pełną odpowiedzialność za rzeczy, na które nie masz wpływu. Udajesz, że masz na nie wpływ. I to jest esencja współczesnego kapitalizmu. To jest to dawanie ci poczucia, że to przez twoje źle posegregowane śmieci płoną lasy. Że wykonując pracę najemną dla zjebanej firmy legitymizujesz jej działania. Że jesteś biedny, bo jesteś leniwy, że nie masz mieszkania, bo za mało pracowałeś. I w takiej sytuacji trzeba szukać innych tożsamości. I taki Korczarowski na przykład wykorzystuje tożsamość narodową, a robi to w sposób, którego gdyby nie wymyślił, to nikt by tego nie wymyślił. On musi wiedzieć, że właściwie nie ma większej szansy na to, aby w jego żyłach nie płynęła krew osób uznawanych za niepolaków. No nie da się być czystym Polakiem z dziesięciu pokoleń i, i ze względów historyczno-geograficznych, i właśnie stricte młodości konceptu tożsamości narodowej. I, i to jest też nowe i fascynujące. Oczywiście w najgorszy możliwy sposób fascynujące. W nowym faszyzmie, w nowej eugenice, w nowej ksenofobii, w ostatnim stadium kapitalizmu przed jego przepoczwarzeniem się w nowy feudalizm. To jak wykorzystuje się pojęcie narodowości. Kiedy, kiedy jest to potrzebne wielkim interesom, jak partykularnie jesteś Polakiem, walcz z Ukraińcem zamiast zauważyć, że powinniście walczyć razem w tym samym celu. Nie takim odległym jak walka z rosyjskim imperializmem, walka z polskim Januszem. Ty i Dimitri macie wspólny interes w tej sytuacji, nie ty i Janusz. Tak samo jak Anglik powinien rozumieć, że ma ten sam interes co ty, kiedy pracujecie w tym samym zakładzie. Ale z drugiej strony narodowość przestaje mieć znaczenie, kiedy przychodzi do nabijania sobie kapitału rasizmem. Nie nienawidzimy już muzułmanów. Nienawidzimy niebiałe osoby. Nienawidzimy czarnych Amerykanów, nawet jeśli są Amerykanami bardziej niż my Polakami. Mariusze z Brighton biorą udział w marszach antyimigranckich. Prezesowi korporacji, w której pracujesz, zależy właśnie na tym, żebyś nie widział wspólnego interesu z innymi pracownikami. Politykowi też na tym zależy. Im obojgu zależy na tym, żebyś skupił się na nienawiści do amorficznego, niebiałego człowieka, którego i tak sprowadzi jako tanią siłę roboczą. I teraz wrócę jeszcze do samych freak fightów, bo one są super ważną częścią kultury naszego regionu i dominującym podejściem do nich jest pogarda. Wszyscy gardzą freak fightami i nazywają je patologią i możecie teraz poczuć, Że zakładam swój kapelusz Rafała Wosia, ale uważam to podejście do freaków za przesiąknięte przynajmniej kroplą hipokryzji i fałszywej cnotliwości. To nie tak, że freaki nie są problematyczne. Są, ale zarazem są najbardziej naturalnym społecznie zjawiskiem, jakie można sobie wyobrazić. Wymagającym regulacji, ale dużo mniej szkodliwym niż szereg sankcjonowanych klasowo przemocowych zjawisk. W tym również tych spektakularnych jak polowania, corrida, ustawiane pseudodebaty, programy telewizyjne i internetowe polegające na upokarzaniu ludzi wiązanych niekorzystnymi dla nich unią umowami. Tak przykładowo, męczy mnie, kiedy ludzie udają, że nie lubią dram, podczas gdy dramy są dosłownie podstawą całej kultury, zarówno wysokiej, jak i popowej. Ble- bez plotkowania nie rozwinęlibyśmy się jako gatunek. I może, może w sumie dobrze. No ale jednak każdy z nas, o ile nie jest mnichem, lubi sobie podnieść emocje patrząc na cudze kłótnie i problemy. Ludzie będą płacić za to pay-per-view i jednocześnie mówić, że się tą rozrywką brzydzą. Brzydzą się uczestnikami, przekonani, że nigdy nie podjęliby podobnej decyzji, gdyby taka się przed nimi pojawiła. Traktujący decyzję o udziale uczestników w walkach w taki sam sposób, w jaki traktują każdą ludzką decyzję, jako czystą, niezanieczyszczoną przymusem. Nawet jeżeli tymi uczestnikami są osoby, które powinny były dostać pomoc opieki społecznej lata temu, które mogłyby nie być znane i nie mieć tej lukratywnej, zarobkowej okazji, gdybyśmy wymagali czegokolwiek, bare minimum od wielkich platform. Komentatorzy zamiast wyzywać uczestników freak fightów od patoli, powinni domagać się regulacji i nie zrzucać winy na pojedynczych uczestników. Znamy samych siebie na tyle, na ile nas sprawdzono. Mówienie, że nie wziąłbyś jednorazowo pieniędzy, które pozwolą ci wykonywać pracę jakościową, ale niemonetyzowalną lub niemonetyzowalną na tyle, aby przetrwać, jest głupie. Po prostu tego nie wiesz. Wolałabym, żebyśmy całą energię włożoną w budowanie własnej tożsamości i cnoty na kontrze wobec freaków, bo umówmy się, funkcja dystynktywna jest tutaj kluczowa. Żebyśmy wkładali tę energię w budowanie świata, w którym nie musisz wybierać między spełnieniem a pieniędzmi, bo to jest wybór esencjonalny w tym systemie. Wyśmiewane tu notorycznie pierdolenie o lenistwie i ciężkiej pracy owocującej pieniędzmi zyskuje dodatkowy wymiar absurdu postawiony przed zjawiskami takimi jak freak fighty, pracujące osoby w kryzysie bezdomności, czy osoby pracujące w domach. Ten ideał kobiety według prawicy, którym to ideałem tak naprawdę ta prawica gardzi, kiedy tylko się troszeczkę poskrobie. Ten dla nas, po mojej stronie, nie ideał, po prostu przypadek, który powinien być szanowany, który powinien być wspierany. Monetyzowalność, wysokość zarobków nie koreluje ze specjalizacją, z wykształceniem, koreluje ze skurwysyństwem. Niezależnie czy naszym wobec innych, czy wobec nas samych. Niezależnie czy Z naszym psuciem rynku i żerowaniem na podstawowych ludzkich potrzebach poprzez flipowanie mieszkaniami, czy poprzez upokarzanie samych siebie i przekraczanie własnych granic. Dlatego nienawidzę tego gadania, że Polacy to są zawistni, główkują, czego to się ten sąsiad nakradł, że ma takie auto. Bo niestety, przyklejcie mi to do mordy i mnie powieście za nogi, ale ogromne majątki rzadko idą w parze z etyką. To jest system, w którym żyjemy. Brrr, to by było na tyle. <laughs> Dzięki, że towarzyszyliście mi w tej bardzo dziwnej podróży po mojej głowie i skojarzeniach. Jeżeli lubicie bardziej prasówkowe klimaty, to tak jak e, wspomniałam, co czwartek o osiemnastej w, w CancelPlus gadamy sobie o newsach bardziej. E, link do kanału CancelPlus pod filmem. E, stream z odcinka na żywo będzie też i u mnie na kanale, i u chłopaków na kanale. No i tak to. <laughs> Dzięki, <laughs> buziaki.